Społeczeństwo francuskie bardzo jest etatystyczne. Nawet ci, którzy ostatnio wygrali tam wybory, mam na myśli Front Narodowy, to jest ugrupowanie, wcale nie jest takie znowu prawicowe, jakbyśmy się spodziewali. Ja ich znam trochę, bo jak bywałem we Francji, to z ciekawości odwiedziłem siedzibę Frontu Narodowego. Oni zaopatrzyli mnie w swoje materiały propagandowe i tak dalej, i takie programowe. No i dzięki temu się zorientowałem, że jest to ugrupowanie narodowo-socjalistyczne. To nie jest epitet, oni nie chcą nikogo mordować, tylko jeśli do, zrobić taką syntezę programu politycznego tego ugrupowania, no to oni są socjalistami w sferze gospodarczej i nacjonalistami w sferze społecznej. Najkrócej można ich program scharakteryzować tak. Socjal tak, ale tylko dla Francuzów. Ale tylko dla Francuzów, dla cudzoziemców nie. No, nie trudno ich zrozumieć. Miałem kiedyś taką rozmowę z działaczką Frontu Narodowego z Prowansji. No i kiedy tam próbowałem wyciągnąć z niej informacje na temat programu gospodarczego Frontu, no to nie bardzo mogłem się dowiedzieć, jaki on właśnie jest. Natomiast jak zeszliśmy na temat imigrantów, no to już nie mogłem jej przerwać. Wymaga, znaczy wymagałaby wyjaśnienia jedna kwestia, bo to ona by rzucała światło na to i na perspektywy jednocześnie. Kto tę wojnę domową finansuje? Bo ja zwróciłem uwagę, że u nas też są masowe demonstracje. Tyle tylko, że masowe demonstracje w Polsce kończą się wieczorem, bo rano wszyscy muszą iść do roboty, a na Ukrainie widać nie muszą. Polska jest wpychana coraz głębszą niewolę lichwiarskiej międzynarodówki i nikt nie wie, co z tym fantem zrobić. A można było tego uniknąć w bardzo, znaczy bardzo, stosunkowo prosty sposób.